Zastanawiająca decyzja Agnieszki Woźniak-Starak w rocznicę śmierci męża. To musiało się tak skończyć. Dla Agnieszki Woźniak-Starak 18 sierpnia to wyjątkowa data. To właśnie w tym dniu przed 4 latami straciła swojego ukochanego męża, Piotra Woźniaka-Staraka. W rocznicę śmierci producenta gwiazda podjęła zastanawiającą decyzję. Śmierć Piotra Woźniaka-Staraka. Był ciepły sierpniowy wieczór, idealny moment na wypoczynek na malowniczych Mazurach. Na jeziorze Kisajno unosiła się samotna łódka, kolejne fale obijały się o jej brzegi. Wewnątrz brakowało sternika, brakowało jakiejkolwiek żywej duszy. Jeszcze jakiś czas temu płynął nią Piotr Woźniak-Starak, który zaoferował znajomej kelnerce transport do domu. Na brzegu odnaleziono jedynie kobietę, mężczyznę pochłonęła głębia. Agnieszka Woźniak-Starak straciła ukochanego. 18 sierpnia minęły 4 lata od tragicznej śmierci Piotra Woźniaka-Staraka, który zginął wypadłszy ze swojej łodzi na jeziorze Kisajno. Mężczyzna pozostawił w żałobie bliskich, w tym zrozpaczoną żonę, Agnieszkę Woźniak-Starak. Ukochana znanego producenta filmowego po dziś dzień w wyjątkowy sposób czci pamięć zmarłego męża, wspominając go wraz z przyjaciółmi na tak kochanych przezeń Mazurach. W tym roku w czasie rocznicy podjęła jednak zastanawiającą decyzję. Agnieszka Woźniak-Starak podjęła decyzję. W swoich mediach społecznościowych Agnieszka Woźniak-Starak nie zamieściła 18 sierpnia żadnego wpisu. Z uwagi na fakt, że od samego rana media rozpisują się na temat tragedii sprzed 4 lat, postanowiła najpewniej spędzić ten czas w spokoju. Nie musi udowadniać nikomu o tym, że miłość jej życia wciąż pozostaje żywa w jej sercu. Nie zmieni jej choćby milion postów dodawanych na Instagramie czy Facebooku. Piotr Woźniak-Starak jest unieśmiertelniony w jej pamięci po wsze czasy.